Adam zawsze chodzi do szkoły, ale jutro nie idzie, chodzi do szkoły.
Często chodzimy na mecz.
Interesuję się muzyką i lubię chodzić na koncerty.
Tata i Antek idą dzisiaj do teatru.
Teodor nigdy nie chodzi do biblioteki.
Marta lubi chodzić do parku.
Julia czasami chodzi do szkoły z Moniką, ale dzisiaj idzie sama.
Kot lubi chodzić po dachu.
Tata nigdy nie jeździ autobusem, zawsze jeździ samochodem.
Mama lubi jeździć na rowerze.
Bruno często jeździ do szkoły z Judytą.
Oni nie lubią jeździć autobusem.
Lubisz jeździć rowerem?
Jak często jeździcie do Polski?
Dzisiaj jedziemy do centrum na zakupy.
Nigdy nie jeżdżę samochodem szybko.